Mamy pierwszy tydzień lipca. Jest to naprawdę świetna pora, ażeby pomyśleć o rozmnożeniu hortensji bukietowej, nie tylko bukietowej, każdej odmiany hortensji. Aczkolwiek e, musimy wybrać odpowiednie gałązki, które nadają się do ukorzenienia, do tego, ażeby stworzyć nowe sadzonki. Ponieważ nie każda z gałązek, z sadzonek będzie nam miała możliwość ukorzenienia się. Jak widzimy tutaj sadzonki hortensji bardzo ładnie nam już podrosły. Mają zawiązki już pąków kwiatowych i właśnie te gałązki nie nadają się do ukorzenienia, ponieważ cała ich energia została w tej chwili już skupiona na wytworzeniu się kwiatu i jeżeli nawet będziemy próbowali ukorzenić, stworzyć sadzonki właśnie z tych kwitnących, nie uda nam się to. Będą rosły, ale nie uda się. Wybieramy <clears throat> takie sadzonki, które jak widać na przykład tutaj, ona nie ma kwiatu i nie będzie miała. Właśnie ta sadzonka najlepiej nadaje się, ponieważ ma najwięcej energii do tego, ażeby ukorzenić się. Tutaj mam przygotowaną gałązkę hortensji bukietowej. Jak widać, ona właśnie nie ma pąku kwiatowego. Tą górną część, która jest właśnie miękka, odcinam. Ona się, można powiedzieć, że nie nadaje do ukorzenienia. Następnie dolną część. Mam tutaj właśnie oczka. Te, które nadają się do ukorzenienia, są właśnie te dolne, między węźla. I ta część, z której będą wyrastały nowe roślinki. A więc przycinam ją pod kątem. Sekator musi być ostry, dlatego że jak widzicie, ona jest w środku miękka. Usuwam liść górny, tnę troszeczkę wyżej, też pod kątem. Dlatego tnę pod kątem, ażeby woda, która będzie się tutaj zbierała, mogła spływać, nie zalegała. Następnie ma trzy listki, a więc redukuję ilość listków do jednej trzeciej wielkości. I używam także ukorzeniacza. Jest to hormon wzrostu, który służy do ukorzeniania zielonych sadzonek.
Ziemia, którą używam do ukorzeniania sadzonek hortensji, jest to ziemia e, bez azotu, a więc nie kupuję jej w sklepie, robię ją sam z jedna porcja, jest tutaj jedna porcja kompostu, jedna porcja e, ziemi ogrodowej i jedna porcja torfu. Właśnie na tym opakowaniu ziemi e, Miracle Grow widać, jest pokazane, jaka jest zawartość azotu.
Azot powoduje wzrost masy zielonej, czyli liści i nowych przyrostów, a mi zależy na tym, ażeby sadzonki ukorzeniły się, a nie rosły.
E, następnie, gdy mam już przygotowaną sadzonkę, robię tylko otworek w doniczce. Doniczki, które używam, są około dwunastu centymetrów szerokości na powyżej dwudziestu centymetrów wysokości. Chodzi o to, żeby były jak najgłębsze i miały jak największą ilość, pojemność wody. I wsadzam je mniej więcej na dwie trzecie głębokości. Następną sadzonkę też tak samo robię. Przycinam około jeden centymetr od liści, usuwam listki. Górne sadzonkę przycinam jakieś trzy cztery centymetry powyżej liści. Usuwam też dwie trzecie listków. Hormon przede wszystkim zapobiega przed gniciem i też ukorzeniam. Wsadzam na jakieś dwie trzecie głębokości do ziemi i z następną sadzonką postępuję również tak samo. Ucinam pod niedużym kątem. Te listki usuwam i no tutaj mam, powiedzmy, zostawię te, ponieważ jeżeli już zostały, ok, i hormon wzrostu gdzieś na dwie trzecie i upycham. I teraz podlewam. Pierwszy raz podlewam je obficie, to znaczy daję bardzo dużą ilość wody, tak ażeby był pewny, że całe podłoże jest wypełnione wodą. Następnie po dwóch, trzech dniach zaczynam sprawdzać ilość e, wody pod, w podłożu, czyli wilgotność.
Sprawdzam to na tej zasadzie, że jeżeli dotykam palcem i czuję wilgoć, nie podlewam sadzonek. Sadzonki są wystarczająco wilgotne. Nie możemy za dużo ich podlewać, ponieważ będą te rosły po prostu tak jak kwiaty w wazonie i zaczną nam gnić. A więc ziemia musi być tylko wilgotna. Jeżeli zaczyna się robić na górze sucha, małą ilością, małymi porcjami podlewam ją. Także pierwszy raz podlewam obficie. Chcę, żeby dosłownie cała powierzchnia w doniczce została solidnie namoczona. Stanowisko, w którym w tej chwili przeniosę swoje hortensje, będzie to, u mnie będzie pod stołem w inspekcie. Normalnie możemy użyć północną, nie południową, północną stronę ogrodu, tam gdzie słońce jest rozproszone i nie ma go za wiele, a ponieważ to tylko utrudni nam ukorzenianie się. Temperatura. Temperatura podłoża powinna wynosić w granicach dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech stopni. To nam gwarantuje e, ukorzenienie się e, sadzonek. Jeżeli będziemy mieli mniejszą temperaturę, e, zazwyczaj ukorzenienie, no niestety, ale jest bardzo słabe. Moje hortensje przeniosłem do mrożarki. Jest ona pod stołem w inspekcie, ponieważ tutaj mam światło rozproszone i w tej chwili będę musiał pilnować tylko wilgotności i zraszać roślinki. Oczywiście wszystko będzie przykryte folią, tak ażeby była stała wilgotność. I spotkamy się za jakieś sześć tygodni. Pokażę Wam, jak wyglądają, jak podrosły sadzonki zielone.